Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu.
Witajcie, kochani. Śmiejemy się do Artura, żeby siadał na kopaczkę. Kto pamięta czasy, jak kiedyś, jeszcze tych 20 lat temu, gdzie się jeździło najlepiej? Na kopaczce tutaj, na błotniku, na ciągniku, bądź na przyczepce, na wozie, na przyczepie, na kartoflach. To były czasy.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Fajnie się stoi i patrzy, jak drudzy robią. Jak z dołu ich widać.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Fajnie, nie?
Ważnych jest kilka tych chwil. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, o mnie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy, wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ale pszczoły dzisiaj chodzą. Gdzieś coś jeszcze kwitnie. Noszą pyłek, noszą nektar. A tu Edziu przed chwilką wypatrzył gdzieś. A tu! Orzeszka na leszczynie. Pierwsza kiść orzeszków, 4 sztuki. Młoda leszczyna. Ona tu chyba sama się z orzecha wysiała. I tak rosła, rosła, żeśmy jej nie usuwali. W tym roku jest pierwszy orzeszek, pierwsze orzeszki. Tu jest leszczyna druga. Ta jeszcze nie ma orzeszków, ale ile czernica ma owoców. Obsypana jest od samego spodu po górę. Tu popuszczała już młode pędy. To są pędziska. Mają około 4 metrów i jest ich dużo. Ale jeżyn. Z każdej strony, z której się nie zajrzy, to jest pełno kiści jeżyn. I nie pleśnieją. Te nie pleśnieją, bo maliny, no tak jak już pokazywałam, że troszeczkę zaczęły mi pleśnieć, ale robiłam opryski z emami. Oczywiście od samej wiosny już je robię, ale jak popadało, jak padały te deszcze, to powiem wam, chodziłam jak nawiedzona i tymi emami. No emami się nie przedobrzy. Taki klimat wilgotny sprzyja bardzo emom. A tutaj jak jeżyna poszła na wiśnie, zobaczcie. Ta ma chyba z 5 albo 6 metrów ten pęd. Ale jeżyn. A wracając do emów, opryskiwałam właśnie maliny i opryskiwałam jeżyny.
I jeżyny w ogóle nie pleśnieją. Maliny, powiem Wam, że też przestały pleśnieć i póki co zbieramy owoce, jest ich dosyć dużo. No i mam nadzieję, że się to zatrzyma. No zobaczymy.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znam.
Parno dziś. Oj, parno. Niby nie ma słońca, są chmury, ale jest bardzo parno. Robota, robota, goni robotę. Trochę tu, trochę tam i mamy wypełniony każdy dzień, każdą godzinę dnia. Na obiad robię placki. Wszyscy je uwielbiamy. Chłopaki na dachu lubią placki kartoflane, Artur z Agatą też, my również. No i co? No i placki robię. Będzie trochę smażenia, no ale jak się coś lubi, to trzeba zrobić. Bardzo żółciutkie są. Spójrzcie, jaka żółta woda jest. Jakby kurkumy dosypał. A to jest odmiana Wineta. One właśnie charakteryzują się tym, te kartofle, że są żółciutkie, są takie sypkawe i jak się robi placki, to te placki są chrupiące, żółciusieńkie. Tak samo frytki. Frytki z Winety są przepyszne, takie chrupiące. Jajka. Daję dużo jajek do placków kartoflanych, bo jajko powoduje, że one wtedy są takie pulchne, mięciutkie, takie inne, nie są takie zbite. I na tą michę daję 6, nawet 7 jaj. Zawsze u mnie w domu się powtarzało, im więcej jajek, tym lepsze placki kartoflane. Wybijam prosto do miski, tak jak widzicie. Jajka mam swoje, więc ja jestem w 100% pewna, że tu z tego jajka nie wyskoczy mi niespodzianka do miski, <laughs> która spowoduje, że będę musiała całe ciasto wywalić. I teraz, żeby uzyskać taką jednolitą, gładką, fajną konsystencję, dodam trochę mąki, no bo jednak trzeba. No i cebula. Podstawa jest cebula starta. Ona nadaje takiego smaku plackom kartoflanym. Można dodać szczypiorek. Są przepyszne. Nie mam świeżego szczypiorku, więc nie dodaję. Bardzo fajne są placki kartoflane z podsmażonym boczkiem. Jeżeli macie boczek, usmażyć skwareczki i wrzucić do ciasta i to smażyć tak jak normalnie placki. Przepyszne są właśnie z dodanymi skwareczkami wypieczonymi z boczku.
Smażę na złoty kolor. Tak patrzę na kamerę, że jakoś tak w kamerze one tak trochę bladawo wyglądają, ale po zdjęciu z patelni o tak o. Złociutkie. I w takim głębszym tłuszczu, bo jak dam go mało, to one takie są suchawe, nie są chrupiące. A u nas placek kartoflany ma być chrupiący. I ile nas jest w domu, tyle smaków. Jedni jedzą z cukrem, drudzy jedzą ze śmietaną. Tatuś je z masłem, Edziu je z mlekiem.
Jak pozbierać myśl z tych nieposkładanych, jak oddzielisz nagle rozum swój od serca, jak usłyszysz siebie w takim szumnym skercu, jak rozpoznać ludzi, których już nie znam, jak pozbierać myśl z tych nieposkładanych, jak odnaleźć nagle radość i nadzieję.
No Co? Tak, głowa mnie boli. Ha, ha, ha.
Odpowiedzi szukaj, czasu jest niewiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil.
Jeszcze dzisiaj gołąbki chcę zrobić. Ryż już próżę. Do wody, jak parzę liście z kapusty, zawsze dodaję ocet. Mówiłam to już niejednokrotnie i pytanie, po co ocet? Ocet sprawi, że liście z kapusty nie będą przy zwijaniu pękać. Ile tego octu? Zależy ile wody, tak 2-3 łyżki. I nie bójcie się, nie będzie wyczuwalny później ocet w kapuście. To nie jest ilość na tyle duża, żeby zmieniła smak kapusty, smak gołąbków. Ale liście dzięki temu będą sprężyste i będą się bardzo łatwo zwijały. Dojechały łaty i za chwileczkę będzie dalsza część dachu. Ale chcemy jeszcze też robić tutaj to pomieszczenie. To jest takie typowo rolnicze i co dalej z nim w środku <laughs> będzie, to oczywiście z czasem powiem. No ale jak to się mówi, nie kopie się studni jak się pali, tylko trzeba ją mieć naprzód, więc zaczniemy od dachu. No i tutaj też chłopaki muszą teraz zrobić szacowanie, co trzeba będzie dokupić, żeby ten dach <laughs> zrobić. No oczywiście blacha podstawa, drewno, bo tam być może też trzeba będzie wymienić jakieś krokwie, łaty.
I to jest taki strych, gdzie właśnie żeśmy suszyli zioła. Tatuś zrobił go na suszenie ziół. <laughs> Wchodziło się po drabinie. Kiedyś drabiny były drewniane, dzisiaj już jest metalowa.
Wzmocnić ewentualnie coś tak.
Mąż właśnie złazi po tej drabinie. A tam jest majster. Jeden z majstrów. Proszę nie skakać, tylko ładnie schodzić. <laughs> Panowie są...
Z uśmiechem na ustach.
<laughs> Ekipa jest tak wesoła, że słuchajcie, tutaj nie ma nudy. I co, da rady ten dach zrobić?
Da radę.
Już? Zaraz po tym?
Damy radę.
To cieszę się bardzo. Skończą ten na domie i zaraz będzie robiony ten dach. Kolejne łaty dojechały. Jest tej roboty, bo tych remontów trochę żeśmy sobie na ten rok zaplanowali, ale powiem Wam, że ku mojemu zaskoczeniu idzie to bardzo sprawnie i tak jak na początku bałam się tego remontu, miał on dla mnie takie wielkie, kolczate zęby, tak teraz te zęby całkowicie zniknęły. Chłopaki są bardzo zgrani, zorganizowani, a co najważniejsze, to są tacy jajcarze, że tu nam się ani jeden dzień nie nudzi. Wczoraj jeszcze wieczorem pojechali na prawdziwki. Dzisiaj przyjechał, pokazuje mi zdjęcia, jakie znalazł okazy. Tak mi podniósł ciśnienie, a najgorsze jest to, że jego miejscówki są tam, gdzie moje. I powiedziałam, że jeżeli obskoczył moją miejscówkę, to lepiej, żeby jutro nie przyjeżdżali. Żart. Niech robią dach. <laughs> A grzybów wystarczy dla każdego. Ale naprawdę ekipa jest tak zorganizowana, że nie ma całego tego takiego burdelu. To jest wszystko na bieżąco robione. Umią przewidzieć to, co mnie może zaskoczyć. I tak jak mi się wydawało, że o, może tego braknie, może tego braknie. Nie, oni to mają wszystko tak zorganizowane, że jak coś nawet, to ja jeszcze dobrze nie pomyślę, a to już jest. No i to mi się niesamowicie po prostu podoba, że no nie mam dodatkowego myślenia. Potrafią nawet za mnie myśleć, wiecie? Gołąbki mi za to idą, bo nie muszę myśleć, co tam się dzieje, tylko skupiam się tutaj na swojej robocie. Technika zwijania, już kilkukrotnie ją pokazywałam, ale za każdym razem Was zaskakuje i trochę fascynuje.
Ocet, który dodaję do wody, sprawia to, że te liście, zobaczcie, one są sprężyste, one się w ogóle nie łamią, nie pękają, możecie je miażdżyć, dusić jak Wam się podoba i nic się z tymi liściami nie dzieje. Są sprężyste. Dzięki temu one łatwo się zwijają, nie rozwalają się. Został mi ostatni gołąbek. Więc na ostatnim gołąbku jeszcze raz, kolejny raz pokażę dla osób nowych, jak zwijam. Do środka, oczywiście tutaj to twarde obcinam. Głos mam troszeczkę inny, bo jestem zachrypnięta. Coś dzisiaj rano wstałam z taką chrypą i teraz nie wiem, czy jest to, bo gdzieś coś mnie przewiało, czy po prostu z tej dużej dawki humoru, który tutaj codziennie mam. No ale jestem trochę zachrypnięta. Zaraz. Replay, Renia, bo nie pokazałam Wam, jak to robię. Gołąbka zwijam, tak jak chyba każdy zwija, do środka i te końcówki wsadzam w środek. Dzięki temu, że właśnie dałam ocet, bo jeżeli nie dodacie octu do wody, to ta sztuka jest dosyć trudna. One będą pękać i pęknięcie będzie szło tu wzdłuż gołąbka, będzie to bardzo nieestetyczne. A tak liść jest sprężysty i zawijam do środka. Przy gotowaniu, próżeniu, duszeniu, czy jak tą czynność nazywacie, u mnie jest to próżenie, nie rozwalają się. Dużo osób podwija je pod spód, ale one później się właśnie rozwalają. Nawet przy wyciąganiu na talerz, jak wyciąga się gołąbki, no zobaczcie, one wyglądają estetycznie. Nie rozwalają się. Polecam Wam właśnie taki sposób zawijania gołąbków. I co najważniejsze, do słoików bardzo fajnie wchodzą. Też nie są później rozwalone, rozdziamdziane. I jeżeli zaś chcecie gołąbki zamrozić, bo jest to chyba tak naprawdę najwygodniejsza metoda i najszybsza. Gołąbki zrobione w słoikach mają niesamowity smak i nic tego smaku nie zastąpi, żadne inne. Coś, co przejdzie przez szkło, jest w szkle zapasteryzowane, ma taki wyjątkowy, niepowtarzalny smak. Ale mrożenie jest zdecydowanie szybsze, łatwiejsze i wygodniejsze. I dużo osób, ja kiedyś poniekąd też mroziłam gołąbki po upróżeniu, jak one się upróżyły już do miękkości, te liście, ostudziłam i gołąbki zamrażałam, ale później to już będzie ze 20, może nawet więcej lat temu, taka już bardzo doświadczona kucharka poleciła mi zamrażanie gołąbków Surowych, dopiero co zwiniętych. Dzięki temu gołąbki później, jak się wyciągnie, odmrozi i upróży na świeżo, mają smak, jakbyście je dopiero co dzisiejszego dnia zrobili. Gołąbek, który jest upróżony i zamrożony, mróz wyciągnie z niego tą taką esencję i przy ponownym grzaniu, podgrzewaniu, on troszeczkę traci swoje walory smakowe i zmienia się ten smak. No są inne, czuć niejednokrotnie, że były one mrożone. Ta forma, którą Wam polecam, rzeczywiście daje takie uczucie świeżości, że były one dopiero co zrobione. Mało tego, one są dużo delikatniejsze. Tak troszeczkę przypominają nutę wyciągniętych gołąbków ze słoika. Polecam Wam tak zrobić. Przyjechaliśmy na prawdziwki, jest Agata z Arturem. Oni poszli w tamtą stronę, ja przyszłam w tą. Mam już 5 sztuk, ale czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. Jaka potęga. Przystawię kosz. Spójrzcie, jaki potężny prawdziwek. Jak 4, mało, 5 moich dłoni. Ale cudo. A jaki twardy korzeń. Wyrwać go nie mogę. Ale piękny. No czegoś takiego to ja jeszcze w życiu nie znalazłam. Znajdywałam już duże sztuki i tak nieraz jak oglądałam filmy na YouTubie, jak ktoś znalazł takiego giganta, okaza niespotykanego, zawsze mówiłam, czemu ja takiego nie znajduję? I oto jest on. Ale piękny. Sosna skrzypi. Przed chwilą coś w oddali zamuczało, zawyło i nie wiemy. Tak idziemy z Agatą i się zastanawiamy, czy to gdzieś krowa w oddali zaryczała, czy wilki, bo wilki tu na tych terenach są. I tu, gdzie teraz jesteśmy na prawdziwkach, to one tutaj są. I kolejnego namierzyłam. Robaczywych nie ma, ale za to ślimaków jest ogrom. Trafiają się takie, że jest po 6 na jednym grzybie. Tam ktoś chodzi i tak patrzy Agata, czy to Artur, czy nie Artur. Ty poznajesz swojego męża? Twój mąż czy nie?
A Artur koszyczek ma nasz. <laughs> To Artur. Ale zwątpiłam, myślałam, że ktoś mi na miejscówę się wpakował. Oj, byłby dym. I to uczucie na pewno znacie, jak jesteście na swojej koronnej miejscówce, powiedzmy koronnej, gdzie zbieracie prawdziwki, a widzicie konkurencję. Co on tu robi? A idź ty stąd. Jak, Artur, masz coś? <laughs> Artur nagrywa mnie, ja nagrywam jego. Co? Nagrywamy się, Artur, w tym momencie nawzajem. <laughs> Mamy. A ty masz coś? Pokaż. Nie jesteś biedna, masz naprawdę ładne. Agata pozbierała to, co ja przegapiłam.
Pojechać 440 km, żeby pojechać na grzyby.
<laughs> Nagrywamy się nawzajem.
O.
Witam, panie Arturku.
A ja witam ciebie.
<laughs> Witaj.
Ja mam o.
Ale ładne ty.
Dałaś mi koszyk najmniejszy, a mam pełny.
Ale ładne masz.
No ale ty też masz ładne. Ja pierdziel, ale fest. Prawdziwki. <laughs> Gdzie tam moja żona? Chodź tutaj się pokaż.
Twoja żona jest tam.
A, bo cię zaraz wilki zjedzą, tam zobaczysz.
<laughs> Ty, ale przed chwileczką coś się O, tam na prosto chyba jest ten prawdziwek.
O.
Agata, idź na prosto. Będziemy cię nawigować.
Masz coś, żono moja?
Tam jest chyba pod... Ma.
O, to dobrze.
A przed chwilką coś się odzywało i tak żeśmy się z Agatą zastanawiały, czy to krowa w oddali ryczy, czy wilk.
Nie, coś było słychać, też słyszałem.
Wilki mogły być, bo one tutaj są, wiesz? Kiedyś jak byłam tydzień temu, to też słyszałam, jak wyły.
Fajnie tak poczuć zapach grzybków w lesie.
I jest kolejny.
Chodziła, pooddychała powietrzem.
Nasze zbiory. Nie jest źle, jest bardzo dobrze. W sumie mamy dwa kosze tych prawdziwków. I ładne, wszystkie są zdrowiutkie. Agata jakie ma ładne, nie?
Takie no młode takie.
Takie kurcze jędrne, młodziutkie.
Są właśnie takie, że mają twarde te korzenie.
Moje to takie trochę pokąsane już przez ślimaki.
Ja mam dwa kozaczki takie ładne.
I nawet słońce wyszło, a cały dzień dzisiaj padało, jak żeśmy przyjechali po deszczu, nie? A teraz, kurczę, 17 i wyszło słońce. Zapakowaliśmy się już do samochodu i jedziemy, ale zobaczcie, jakie potężne kanie. Ale gigantusa, ta jeszcze większa, <laughs> że ich nikt tutaj nie zgolił. Ale potężne. Zobaczcie. No takich to ja jeszcze nie widziałam.
Tak jest.
Wymiana noży w kosiarce. A właściwie obracanie na drugą stronę. Bo taki nóż można obrócić na drugą stronę.